U pewnej grupy pacjentek leczących się z powodu niepłodności nie jesteśmy w stanie uzyskać ciąży, dlatego że u tych pacjentek w jajnikach nie ma już komórek jajowych. Jest to grupa pacjentek, która weszła w przedwczesną menopauzę, która jest po zabiegach onkologicznych, która przeszła chemio lub radioterapię. Wyjściem dla tej grupy pań leczących się z powodu niepłodności jest użycie komórek jajowych dawczyni. Dawczynią może zostać każda kobieta w wieku od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat w dobrym stanie zdrowia, która nie ma żadnych nałogów, ma prawidłową rezerwę jajnikową, a po wykonaniu badań musi się okazać, że nie choruje na żadną chorobę genetyczną. Po wykonaniu wszystkich badań laboratoryjnych, po wykonaniu badania ultrasonograficznego oraz badania ginekologicznego, pacjentka kwalifikowana jest do programu dawstwa. W tym programie pacjentka otrzymuje leki, które stymulują jajniki do produkcji większej ilości komórek jajowych. Po uzyskaniu odpowiedniego rozmiaru pęcherzyków w jajnikach pacjentka ma wykonywaną punkcję jajników w znieczuleniu ogólnym. Jest to krótkie, kilkunastominutowe znieczulenie, w czasie którego przez pochwę pod kontrolą U S G pobiera się komórki jajowe. Pacjentka pozostaje w klinice przez okres około dwóch godzin.